Cześć dziewczyny, witamy Was bardzo serdecznie. W takiej serii, w której zapraszam ciekawe dziewczyny, ciekawe kobiety, które mają bardzo ważne doświadczenia porodowe. Myślę, że w sumie każda z nas ma ważne doświadczenia porodowe czy dzieciowe.
Tak.
Madzia zgodziła się, żeby się z nami podzielić swoimi historiami, a ma ich dosyć dużo, bo 4. <laughs>
Tak, cztery porody, trzy porody metodą naturalną. Jedna się nie udała, cesarka, ale to już siła wyższa. Wszystkie porody były z problemami.
A ciąże tak samo? Też były problemami, czy na samym końcu?
Tak, ciąże tak samo, wszystko się łączyło z leżeniem w szpitalu.
Mhm.
Ten pierwszy poród, który miałam już 11 lat temu, był w sumie taki najłagodniejszy, jeśli można tak określić, ponieważ cała ciąża przebiegała dobrze i dopiero pod koniec 35 tygodnia zaczęły się problemy, więc musiałam trafić do szpitala i tam przeleżeć 2 tygodnie w sumie do porodu.
Do porodu, tak? Mhm. A może jeszcze tak tytułem wstępu, to jesteś Madzia, jesteś żoną Łukasza i czwórki dzieci, mogłabyś powiedzieć?
Tak, mam czwórkę dzieci w wieku 11, 11, 7, 3 i prawie 2 lata.
Jak?
Jesteśmy małżeństwem od 12 lat.
Super.
No, <laughs> także na razie taki mamy dorobek. <laughs>
Tak, no duży, duży dorobek i taki, który wymaga wysiłku i poświęceń cały czas, nie?
Tak, duży, duży, spory. Tak, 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 to prawda.
I sobie z każdym dzieckiem to by się wydawało, że niby się trochę wie, ale jednak więcej.
Tak, tak.
<laughs> A w twoim przypadku to no, były, tak jak mówisz, że pierwszy poród był taki w miarę najłagodniejszy, to potem im dalej, tym było trudniej.
Tym było tak trudniej. <laughs> Można powiedzieć, że trudniej.
Chociaż to różnie, będziemy o tym rozmawiać, bo to jest na pewno bardzo szeroki temat.
Tak.
No to co? No to może zaczniemy sobie od tego pierwszego porodu. 11 lat temu. Jak to wtedy wyglądało, ta rzeczywistość?
Pierwszy poród był w ogóle, można powiedzieć, że troszkę tak zaplanowany, w tym sensie, że uczestniczyłam w szkole rodzenia, uczestniczyliśmy razem z mężem.
Mhm.
Chodziliśmy, przygotowywaliśmy się do tego porodu, no tak jak to się mówi, i teoretycznie.
No tak, książkowo, tak?
<laughs> Także tak, książkowo.
Wszystko.
No i tak poród był w sumie dość długi. Udało się drogą naturalną. Urodziłam zdrowego synka o czasie, bo to było właśnie w 37 tygodniu, także
No tak, na takiej granicy, ale o czasie.
Także się udało, tak.
A jak go wspominasz? Może jak wspominasz ten poród tak z perspektywy czasu?
Jak wspominam, lęk przed nieznanym. Dużo lęku miałam wtedy w sobie.
Bardziej się bałaś przed tym pierwszym porodem, bo właśnie nie wiedziałaś w sumie, czego się spodziewać, a później...
Tak. Chociaż szkoła rodzenia troszkę mnie do tego przygotowała tak w ten sposób, że po prostu może mniej się zaczęłam bać, ale jak przyszło co do czego, już później te skurcze i to wszystko, to no miałam trochę tak właśnie w sobie tak troszkę takiego lęku.
Mhm. Mhm. No tak, pewnie też w momencie, kiedy już były dosyć mocne i te oddychania <laughs> trudno.
Tak, tak. I w ogóle ten poród się bardzo przedłużał. No wiadomo, też nie wiadomo.
A ile trwał mniej więcej? Umiesz to określić?
Pamiętam, że zaczął się w nocy, czy tak gdzieś...
Ale z kurczami, tak? Zaczął się?
Tak, tak. Tylko te skurcze to były takie dość rzadkie na początku. I tak, tak.
Nieregularne. No tak.
No i urodziłam w sumie około godziny 11, także no może nie wiem jak inne porody, no ale ja na przykład, dla mnie to było długo. <laughs>
Mhm. Czyli od tych pierwszych skurczy do porodu to jeszcze raz, jakbyś powiedziała?
Od pierwszych skurczy do porodu minęło, nie wiem, 10 godzin może, no, także tak to było.
10 godzin. No zwłaszcza jak jest pierwszy, no to zawsze to jest długo.
Tak.
Chociaż z drugiej strony jak się jest w tym, no to godzina to nie jest tak, nie?
Tak, tak.
Nie jest tak.
Także były wspaniałe pielęgniarki, które mi pomogły, także ten poród później już postąpił, no i się dziecko urodziło, <laughs> mój synek. No i na temat tego porodu w sumie to ciężko mi tak cokolwiek...
W sumie może dobrze, bo było dobrze.
Tak, było dobrze i dlatego może właśnie tak ciężko to
Mhm, rozwinąć.
rozwinąć, bo
Nawet jeśli było dobrze, no to w trakcie to trudno w sumie to stwierdzić, nie?
tak.
Jak się jest w tym, to nawet się człowiek chyba tak do końca nie zastanawia, czy jest dobrze, czy nie jest dobrze.
Tak, tak, tak. No bardzo duże wsparcie męża tak samo, no bo wiadomo, przy pierwszym porodzie, jeśli mąż wspiera, ze mną też rodził całą noc, także jest na pewno dużo lżej.
Mhm. Mhm. A jak szybko pojechaliście do szpitala? Tak w przeciągu, jak 10 godzin trwało, no to w którym momencie?
No właśnie, no zaczęły się skurcze, to już od razu pojechałam do szpitala, bo tak chciałam po prostu, żeby być w szpitalu, żeby tam, tak, tak, tak.
Aha, aha. No, mieć poczucie bezpieczeństwa.
No i tam już się wszystko rozwijało.
Mhm.
Toczyło się swoim torem, jak to się mówi. No, tu żadnych komplikacji nie było. Później komplikacje oczywiście z karmieniem, no to już później wynikły, ale ogólnie z samym porodem było dobrze.
Mhm. A miałaś też tak, że na początku te karmienia, no, że bolały cię piersi przy karmieniu, czy nie miałaś takich problemów?
Miałam nawał pokarmowy, dziecko nie chciało ssać, także też był drugi problem.
Mhm.
Ale natrafiłam na Akurat miałam szczęście, natrafiłam na położną laktacyjną, która mnie troszkę pokierowała i wtedy odzyskałam tak jakby wiarę, że mogę pokonać te trudności z karmieniem, żeby móc karmić. Chociaż wiadomo, pojawiały się tam różne przeszkody. <laughs>
Jak się jest w trakcie w tym problemie, to nie widzi się do końca, że można z tego wyjść, nie?
Tak. Tak, i właśnie tu dużą rolę odgrywa właśnie taka położna laktacyjna, żeby właśnie przyszła i nie od razu proponowała, wiadomo, lepszą, znaczy lepszą, nie lepszą, tylko taką szybszą drogę nakarmienia butelką, tylko po prostu, żeby
No spokojnie, że może jest trudno i tak dalej, ale że można z tego wyjść.
tak, że można wyjść z tych problemów.
Mhm.
Także tu bardziej właśnie były takie problemy.
Czyli te początki, tak, z karmieniem miałaś właśnie problemy, a potem już, nie wiem, drugi, trzeci, czwarty miesiąc już był...
Nie, to właśnie w tym, tak, w ogóle po tym porodzie problemy z karmieniem skończyły się z wyjściem ze szpitala.
Aha.
Jak wyszłam ze szpitala, już tych problemów właśnie nie było.
Aha.
<laughs> I sama się właśnie <clears throat> dziwiłam, bo później przez cały okres karmienia nie miałam jakichś większych problemów właśnie tak samo z karmieniem. Także to i poród, i karmienie było tak
A ile byliście w szpitalu po porodzie?
6 dni, ponieważ mały miał żółtaczkę, więc musiałam zostać.
No tak.
No, także potem wypisali nas do domu i
Czyli przez te 6 dni były jakieś komplikacje z karmieniem i myślisz, że z czego to mogło wynikać?
tak. Tak.
Czy po prostu...
Na pewno no, z braku też doświadczenia, no bo pierwsze dziecko,
A na szkole rodzenia też o tym była mowa?
tak, troszkę tak, ale wiadomo, że teoria, praktyka jest troszkę różna, są różne problemy.
Tak, tak, tak. Trzeba się zderzyć, nie? Z tą praktyką.
Tak, trzeba się zderzyć z praktyką i trzeba na pewno się nie poddawać, jeśli chodzi o to. To na pewno.
Mhm. Wystarczyło zmienić technikę, tak?
Tak, tak, położna mi, tak, pokazała.
Podawania piersi i już potem było w porządku.
Tak właśnie najbardziej chodziło właśnie o łapanie sutka. Dziecko ma na samym początku problemy, bo wiadomo, jak się rodzi, nie potrafi tego, trzeba po prostu i mama, i dziecko się siebie uczą nawzajem i po prostu <laughs> trenują, <laughs> że jak wyjdziemy do domu, to żeby już było, no w cudzysłowie możemy powiedzieć, że prosto.
Tak.
Chociaż nie zawsze też tak jest.
No tak, ale też tak wiedząc, jak ten etap, jak ta laktacja się rozwija, no to te pierwsze 2 dni czy dzień, no to w sumie tam dużo nic się takiego może nie dziać, tak? Że może się też wydawać, że o, nie mam mleka, czy tam się nic nie dzieje, ale to się okazuje, że to po prostu tak jest, że to jest taki etap, a potem nagle, może nie tryska, ale jest więcej, tak?
Tak. Tak, tak. Tak, jest mleko, jest zapotrzebowanie, to jest mleko, bo zawsze właśnie jest taki mit chyba krąży, że nie ma mleka. No jak dziecko ssie, to cały czas ono jest.
Mm.
I właśnie, żeby się nie stresować, żeby Żeby właśnie uwierzyć w to, że ja wykarmię swoje dziecko i będzie dobrze.
No właśnie, ten stres. Mhm. Mhm. Tak, tak, bo chyba też ten stres tak może blokować, nie?
Tak, działa po prostu demotywująco na to wszystko.
Mocno.
I właśnie dlatego trzeba sobie zawsze myśleć, że dam radę pomimo trudności, no, nakarmię dziecko i wszystko będzie dobrze.
Tak. Tak, tak. Ja nawet też a propos tego stresu przy karmieniu, to mam taką znajomą, która, no pierwsze dziecko nie było problemu z laktacją, wykarmiła, ale drugie miała problem i to tak wyniknęło właśnie z wielkiego stresu, bo nie wiem, czy jeszcze w ciąży była, czy później, no jej tata zmarł i bardzo, bardzo się tym stresowała, może jeszcze tym, jak może chorował, nie wiem. W każdym razie tak mocno się stresowała, że no zanikł jej całkowicie ten pokarm i no chodziła po tych lekarzach czy coś, ale no naprawdę mocno. Więc wynikało to z tego, że nie dlatego, bo ona miała jakiś problem, bo pierwsze dziecko wykarmiła, tak?
Tak, tak. Tylko... Mhm.
Tylko właśnie ten stres ogromny, co tak wpływa na nasz organizm, w sumie podobnie przy porodzie, nie? Że jak się też za mocno stresujemy, spinamy.
Tak, tak. Jeśli się zestresujemy, to nie ma postępu. <laughs>
Tak, ale u Ciebie nie było takiego problemu, nie? Przy tym pierwszym porodzie.
Nie, nie, w pierwszym nie, nie, nie.
Z strony Łukasza, tak? Jak sobie przypominasz ten dzień, to co on takiego robił, nie robił, <laughs> czy po prostu był, że ci w tym...
Właśnie był bardzo, bardzo dużo mi pomógł. No cały czas wiadomo, robił mi masaże, żeby mi ulżyć w tych bólach.
Czyli przeszkolony był.
Tak, tak, troszkę.
<laughs>
<laughs> Troszkę tak. Przede wszystkim psychicznie mnie wspierał, że dasz radę, że wiadomo, boli, ale dasz radę.
Super.
I cały czas po prostu tak mnie dopingował słowami. No i cały czas przy mnie był. To ta obecność już dała mi taką siłę, że mimo tego, że tak jest mi ciężko, to dam radę i
Mhm. Super, czyli no był dobrym kibicem.
tak, tak. Do samego końca, do samego rana wytrzymał, nie usnął. <laughs> Także... No i później jeszcze mu się udało przeciąć pępowinę, także to też było dla niego takie ważne.
Super. Mhm. Tak, tak. Fajnie. A potem jak było z kangurowaniem, czy z kontaktem skóra do skóry, czy po prostu od razu zabierali?
Właśnie przy pierwszym porodzie to od razu był zabrany. Jeśli chodzi o ten mój pierwszy poród, to od razu był zabrany i dopiero później jak pojechałam już na salę, to przywieziono go do mnie.
Mhm. No pewnie opatulonego, tak?
Tak, tak, no w te pieluszki, w to wszystko było opatulone, także
No chyba też taka praktyka była, nie? To 11 lat temu.
tak, tak, tak.
Chociaż czy było coś na szkole rodzenia o kontaktu skóra do skóry? Coś wspominali?
Coś mówili, wspominali, ale też mi się wydaje, że może to też zależy od tego, kto ten poród przyjmuje. No nie wiem, ciężko mi teraz tak stwierdzić, ale wtedy ja akurat nie miałam tego.
Mhm.
Nie miałam, nie było kontaktu skóra do skóry.
Mhm. No, rozumiem.
<clears throat> Także z perspektywy czasu widzę, że ten kontakt jest bardzo ważny, ponieważ Przy tym jeszcze porodzie, który miałam o czasie, drugim z kolei, znaczy trzecim w sumie.
Tak, to pierwszy był o czasie, drugi nie, ale trzeci był o czasie.
<laughs> Drugi, tak, trzeci był o czasie. I właśnie przy tym trzecim już miałam kontakt skóra do skóry i widziałam tą różnicę właśnie, że to jest bardzo ważne właśnie dla matki i dla dziecka. Także tutaj też tak się...
No tak, w tym budowaniu tej więzi, tych hormonów po prostu.
Tak, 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 tak. I nawet od razu był przystawiony do piersi, także to też tak nas zbliżyło ze sobą.
Mhm. Mhm.
Także to było bardzo...
Tak, czyli to masz porównanie, tak, że widzisz to z perspektywy czasu, że to jednak jest ważne, nie?
Tak. Tak.
Ja rodziłam Seweryna te 7 lat temu, to jeszcze wtedy też były taka praktyka, że raczej żeby owinąć, chociaż u mnie to była trochę inna sytuacja porodowa, bo byłam po cesarce, więc by się mogło wydawać, że jeszcze bardziej, no w sumie do tej pory, chyba też teraz, w tych czasach, tam w tym momencie, to też trzeba się jakoś wcześniej umówić, trzeba wiedzieć, czy dany szpital to praktykuje, czy nie. No da się oczywiście to wynegocjować, ale wtedy, te 7 czy 11 lat temu, myślę, że to była jeszcze taka dosyć nowość.
Tak, tak chyba to raczkowało i tak, no za bardzo chyba.
Mhm. Tak, chociaż myślę, że gdyby ktoś wcześniej uprzedził i by tam się dogadał.
Tak. Może też jakby człowiek się bardziej właśnie dogadał z personelem i może sobie tak samemu właśnie ustalić, że ja tak chcę, no to może by było inaczej.
Ale to tak chyba jest z pierwszymi doświadczeniami, porodami, <laughs> czymkolwiek.
Tak. Że tak się człowiek może nie zastanawia, tylko tak naturalnie wszystko. <laughs>
Albo po prostu to, co się dzieje, jaka jest opieka, to temu się też trochę poddaje.
Tak, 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 trzeba się poddać, tak.
A z drugiej strony no też nie ma do końca pomysłu, może też nie mieć, nie? Że co mogę chcieć, mogę nie chcieć.
Tak.
To chyba jest właśnie tak z tymi pierwszymi porodami, że po pierwsze nie wiadomo, czego się po sobie <laughs> spodziewać.
Tak, pospodziewać, <laughs> bo to jest tak nieznane w ogóle wszystko.
Tak.
<laughs>
Tak, bo potem po tym pierwszym porodzie to tak, no przynajmniej mniej więcej się wie.
Tak, już wiadomo, o co chodzi i wtedy może jest tak łatwiej.
Tak, tak. A jakbyś mogła właśnie tak jakby wrócić do tego czasu, tego 11 lat temu, no z tym doświadczeniem, jakie masz, co mogłabyś sobie samej wtedy powiedzieć? Że co warto albo co nie warto, czy o co warto byłoby zadbać, albo co warto odpuścić?
O co zadbać? Na pewno ten kontakt właśnie skóra do skóry, żeby to, nie wiem jak jest teraz, ale myślę, że jakby tak postarać się o to właśnie, żeby to było, to by było ważne.
Że po prostu powalczyłabyś o to bardziej, tak?
Tak, tak, bym powalczyła, tak.
Jakoś zorganizowała to wcześniej.
Tak, tak.
Mhm. A miałaś, nie wiem, oksytocynę na przykład podawaną?
Tak, podawali, tak.
Mhm. A nie wiem, nacięcie krocza?
Oksytocynę. Ja też miałam przy pierwszym, tak. Było nacięcie krocza i była podawana oksytocyna.
Mhm.
Także Tak, także wszystko.
Full wypas. <laughs> Tak, ale się po prostu na to godziło, tak?
<laughs> Oczywiście godziłam się, ponieważ no mówię, nie byłam zorientowana, tak i tak jakby no personel wie co robi, także poddaję się i
No, ufa się. Mhm. I nie żałujesz tego, że po prostu tak to wyglądało.
nie, no teraz nie mam co żałować, z perspektywy czasu było, już nie będziemy wracać do tego. <laughs> Także tak, tak to przyjmuję, że
No tak. Czyli w porządku. Nie, tak się pytam, bo czasami coś się wydarzy w trakcie porodu, co też nie do końca znaczy, że jest źle, ale kobieta się czuje nie do końca z tym dobrze. Więc dlatego się pytam.
tak.
Bardziej dlatego.
To znaczy, jeśli chodzi tak o moje zdanie, to ogólnie jest tak, że chciałabym sobie zaplanować każdy poród tak jak ja chcę, według własnego planu, coś tam, tak, coś tam sobie poustalać po kolei, to.
Mhm. Widzi misia. <laughs>
No wiadomo, życie jest życiem i wychodzi czasem inaczej i trzeba to przyjąć po prostu. I później nie wracać do tego po prostu, co było, tylko co mnie w danym momencie to nauczyło, jakie wnioski z tego wyniosłam, no i iść do przodu po prostu.
Mhm. To jeśli chodzi o tą duchową sferę, to przy tym pierwszym porodzie miałaś jakieś myśli, czy jakoś łączyłaś to duchowo, czy nie?
Nie, właśnie nie.
Mhm.
Wtedy byliśmy na takim etapie życia, że nie byliśmy przy Panu Bogu. Raczej tak obok tego wszystkiego.
No bo w sumie ślub kościelny mieliście, ale to tak bardziej, nie wiem, z tradycji, czy trochę jednak mimo wszystko?
Także tak. Znaczy nie, ślub kościelny to był ważny, ale może nie tak bardzo głęboko.
Mhm.
Nie, jakby to powiedzieć.
No rozumiem, widzisz po prostu teraz bardziej, nie? Z perspektywy, że...
Tak. Z perspektywy czasu był teraz dla mnie najważniejszy, ale wcześniej tak, no był ważny, ale
Mhm. Tak, czyli przy tym drugim porodzie już coś tam zaczęło się rozwijać w tej sferze.
tak. Zaczęło się rozwijać, bo w ogóle ciąża, moja druga ciąża była od samego początku z problemami. Wiązało się to z częstymi pobytami w szpitalu, z komplikacjami, krwotokami. Dlatego ja tę ciążę nazywam cudem, bo
Że w ogóle ją doniosłaś, tak? Do końca.
tak, że ją donosiłam, bo były takie problemy, że po prostu myślałam, że to już koniec.
Dziękujemy za tą pierwszą część naszej rozmowy i zapraszamy do następnej.